Cześć, Paulo z tej strony, witam Was w świątecznym evencie z Fishing Planet. Wydarzenie Namierz Tarpona Krampusa. Może zlokalizować pechowego Tarpona Krampusa, przepytując jego wspólników. Głupkowate basy, widywane w Samotna Gwiazda Emerald i Everglades i innych lokacjach. Łów je, aż dowiesz się, gdzie jest ich szef. Aby przyciągnąć te ryby, użyj szafy grającej Mikołaja lub nakarm je mega ciasteczkową zanętą rzucaną z ręki. Głupkowate basy szczególnie przepadają za ciasteczkami z mlekiem i piernikami. Już kilka tych ryb złowiłem. Większość z tych ryb jest złowiona w poprzednich eventach, w poprzednim roku lub dwa lata wstecz, już nawet nie pamiętam. Nie jest to łatwe, ponieważ nie mam y, żetonów. Jestem tutaj na samotnej gwieździe. Pokażę wam, gdzie tych ryb sporo y, złowiłem. Tutaj mam marker. Zielony głupkowaty bas. No i przy okazji, wiadomo, w tym miejscu można złowić tak samo inne ryby z innego eventu, takie jak czerwona głupia babka, niebieska i zielona, oraz czasem się trafi araku bandyta, czerwony, niebieski lub zielony. Także wszystkie ryby, jak nam się uda, można wyłowić w jednym miejscu. Oczywiście prawdopodobieństwo złowienia innych ryb jest znacznie mniejsze niż na przykład głupiego basa, chociaż mi się wiele razy zdarzyło. Dobra, więc teraz tak, moje wędki, już wam pokażę ekwipunek, spróbuję zrobić to zadanie. Tu mam taki sprzęt, łowię sobie na cztery wędki, haczyk jeden zero bezzadziorowy na pierniczki, bo całkiem sporo fajnych ryb bierze. No i dobra, i szczegół polega na tym. Zostało mi... Najpierw sobie zarzucę te wędki dokładnie w to miejsce. Grunt od dziewięćdziesięciu pięciu do stu dziesięciu powiedzmy. Ja sobie je zarzucę. Jest to, że tak powiem, skomplikowane. Może się uda, może się nie uda. Zobaczymy. Szybko sobie zarzucę. I jeszcze sobie wezmę w międzyczasie. I słuchajcie, to jest ostatnia moja zanęta ciasteczkowa. Mam jeszcze cztery rzuty. Dobra, rzucę sobie ją z ręki w to miejsce. Widzicie, pojawia nam się mgła. Szybko sobie rzucę jeszcze dwie pozostałe wędki. Aha, muszę pamiętać o tym, że najpierw przynęta się musi nam zrobić. No i dobra, jest pierwsze branie.
No i zobaczmy, co to jest za rybka. No i jak mówiłem, zielona głupia babka. Ona nam się tak samo nadpisuje w tle, jak będziemy łowić ryby. No i jak widzicie, rzucicie zanętę w odpowiednie miejsce, macie w kilku miejscach mgłę i w tej mgle musimy łowić te właśnie świąteczne ryby. Kolejne branie. Coś świątecznego, szczapce. No i macie niebieski araku bandyta, tak jak mówiłem. Wszystko się może zdarzyć, prawda? Te ryby wam się oczywiście naliczają. Jeżeli macie ten, y, możliwość wykonywania akurat tych misji, to wam się one w tle naliczają. Szybko, szybko podmianka. Nie chciałbym stracić rybki. Jest zielony. I tu jeszcze jeden. Czy będzie to jakaś świąteczna rybka? Tak jest. Dwa pod rząd, jak widzicie, i nowy rekord osobisty. No i jeszcze jedna i teoretycznie wszystkie zielone basy złowione. No ale co z tego, jak jeszcze masa, masa została czerwonego i niebieskiego do złowienia. Pewnie jak na złość będą mi e, brały te zielone. Zaraz zobaczymy. No jeszcze się... Patrzcie, już jest branie, ale teraz to może być zwykła rybka, a nie musi, no. Weźmy, zobaczmy. No właśnie, mówiłem, dobra. Chociaż czasem może się zdarzyć, że ryba uderzy nawet bez zanęty. Bardzo rzadko, ale się może udać. No i mamy, tak jak teraz, widzicie? Zielony głupkowaty bas, wszystkie ryby złowione. Dobra, to jeszcze mi zostało tylko niebieski i czerwony. E, teraz zróbmy sobie może tak, jakie mamy warunki? Tutaj spadają troszeczkę. Ustawmy sobie na optymalne. Wezmę sobie, zarzucę jeszcze pierniczka. Nie wiem, czy mi się udało to złowić. Zobaczymy. Mam jeszcze asa w rękawie. Dobra, mgła się pojawiła. Dawaj, dawaj szybciej, bo ta mgła trwa dosłownie parę minut. Może minutę, półtora do dwóch, już sam nawet nie wiem. Z lekkim opóźnieniem, ale event wjechał w Fishing Planet. Już myślałem, że nie będzie w tym roku. Po totalnie skopanym evencie Halloween.
E, na szczęście event świąteczny jest w Fishing Planet i można próbować swoich sił w łowieniu świątecznych ryb. Oczywiście każdy z Was może mieć inne zadania, bo ja większość tych zadań wykonałem dwa lata wstecz lub rok wstecz. No i w tym roku mi się pojawiło to zadanie, bo tego jeszcze nie skończyłem, a miałem możliwość, chociaż było ciężko mi złowić te ryby. Dobra, lecimy. Dwa rzuty. Także chcę wam pokazać w tym materiale, że z ręki też da się złowić świąteczne ryby bez używania szafy grającej Mikołaja i da się wyciągnąć kilka rodzajów ryb. Mamy czerwonego, świetnie. Dam wam jeszcze współrzędne szybciutko na niego. Tutaj elegancko. Mam asa w rękawie, dostałem jednego yy, lodowego żetona, więc sobie przygotuję zaraz. Tutaj mamy szafę Świętego Mikołaja. Ja sobie stanę i ulokuję sobie moje wędki tutaj. Rzucimy powiedzmy nasze cztery przynęty w to miejsce. Dobra, podejdę i patrzcie, co się stanie. I właśnie tutaj się pojawiła mgła i w tym obszarze możemy łowić świąteczne ryby. Jestem ciekawy, ile uda mi się złowić. A się rozszalało wszystko. Raku. Czerwony. To też ma określony czas działania. Dawaj niebieski i czerwony. Dobra, mamy niebieskiego, cudownie. Jest znowu niebieski.
Co one preferu- preferują mleko i ciasteczka z mlekiem? Zaraz zobaczymy, co to za rybka. No i czarprys. No już nie mam więcej żetonów. No i zielony. Dame. No jest opcja kupienia w zakładce premium zestawy zdarzeń za sześćdziesiąt dziewięć. Piernikowa melodia. A może kupię? dwadzieścia pięć żetonów plus sto pierniczków. Dobra, to kupię. Jest dwadzieścia pięć żetonów. A gdzie są moje pierniczki? Tutaj mam sto dziewiętnaście pierniczków. Dobra. To lecimy. Ciąg dalszy. Może mi się uda. Cyk do automatu. Jeżeli macie wydarzenie Krampus Hunt i namierz tarpona Krampusa, gdzie łowimy czerwone, głupie, e, głupkowate basy, niebieskie lub zielone, na samotnej gwieździe, to pamiętajcie, że jak łowiąc te ryby złowicie, to też wam to nadpisuję. Więc bardzo fajnie. Ok, wrzucam monetę i lecimy. Mamy optymalne warunki do łowienia. Niech gra muzyka.
No dobra, zmiana przynęty. Ciasteczka i mleko. Zobaczymy teraz, co się wydarzy. Dobra, lecimy teraz na Emerald. Mamy promocję na koszt podróży. Trzeba to wykorzystać. Przejdźmy na nockę. Wtedy nie będzie padać. Elegancko. Tutaj powinna się pojawić mgła. Więc ja się rozłożę może tutaj. Rzucę sobie przynęty. No nie wiem, powiedzmy tu, strzelam, bo nie łowiłem na tym łowisku, więc nie wiem. Jestem ciekawy, czy w ogóle tutaj będzie mgła w tym miejscu, co rzuciłem. Dobra, sprawdźmy to. Tak jest. No to lecimy z wędkami. Czy uda mi się złowić jeszcze dziesięć niebieskich głupkowatych basów?
Mamy, dobra, oznaczenie szybciutko. Tutaj wariat się chował. Mamy to pięknie! Cudownie! W końcu! Już, już zbieram te rybki. Ale się teraz rozhulały. Kolejny niebieski. Mega się cieszę, że udało mi się wykonać tą misję. Namierz tarpona Krampusa. Złowiłem trzydzieści jeden czerwonych głupkowatych basów, niebieskich i zielonych. Wow. Nie było to takie łatwe. Sporo czasu mi to zajęło, około trzech godzin. Aż czternaście żetonów wykorzystałem, żeby złowić te ryby. Całkiem sporo ryb złowiłem. Tutaj widzę jeszcze jedna zielona głupia babka i będzie zrobione zadanie ekstra. Wytrop pajarę Krampus. No też Araku, sporo tych połowiłem ryb. Całkiem, całkiem. No dobra, to by było na tyle w kolejnym materiale. Zrobimy sobie kolejną misję Krampus Hunt. Jeżeli materiał się podobał, zostawcie łapkę, subskrypcję, komentarz na kanale. Do usłyszenia. Cześć!